Mam nadzieję, że mnie widać i słychać. Pozdrawiam ze szkoły I T C M D A O. Ostatnie, ostatnie przygotowania, żeby przyjąć nowych studentów i dzisiaj będziemy rozmawiać na bardzo, na bardzo ciekawy temat, czyli życie po czterdziestce. I dlaczego po czterdziestce, skoro ja już jestem po pięćdziesiątce i to dawno? Bo czterdziestka to jest taka przełomowa data, kiedy nawet mówią, że nie wolno, zwłaszcza mężczyznom, obchodzić urodziny w wieku czterdziestu lat, kiedy bardzo dużo panów zmieniają rodziny, mają nowe dzieci, nowe żony, kiedy dużo wszystkiego się zmienia i my nie do końca wiemy dlaczego. Ja pamiętam czterdzieste urodziny prawie wszystkich moich koleżanek, one to strasznie przeżywały, naprawdę bardzo, bardzo. Jakby świat się kończył. Ja akurat tego nie odczułam, ani, a może dlatego, że jestem zajęta, ani przy czterdziestce, ani przy pięćdziesiątce. I tak ja próbuję zwolnić, nawet widzicie, urosły mi jakieś siwe włosy, na razie nie mam chny i tak zastanawiam się, czy ja siebie zaakceptuję, czy jednak w którymś momencie się wkurzę, nałożę chnę i będę taka, jak byłam trzydzieści lat temu, szalona i niewyspana. Zobaczymy. Natomiast dlaczego po czterdziestce? Ja do tego się przygotowywałam, robiłam sobie notatki, aż tyle napisałam. Zobaczcie, pokreśliłam. Tego naprawdę jest dużo, więc spróbuję, podglądając moje ściągi, przekazać Wam wszystko, co bym chciała przekazać. Bo oczywiście celem jest nie dywagowanie, czyli życie po czterdziestce, tylko zrobić tak, żeby to życie było i żeby nie było utylizacji nas jako czegoś, czego przyroda już nie potrzebuje. A dlaczego nie potrzebuje, ja już powiem. Bo najczęściej było tak, że w zasadzie zgodnie z medycyną chińską żyjemy w cyklach siedmioletnich i ośmioletnich. Kobiety mają cykle siedmioletnie, czyli pierwszy cykl, pierwszy dwa, czternaście i szesnaście lat, szesnaście u chłopaków, a u dziewczyn czternaście, to jest drzewo. Wzrost, dojrzewanie, roślinka rośnie, ciało rośnie, a później ogień, przyciągamy owady, zapładniają nas. Jeden cykl, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. Zaczyna się okres ziemi stabilizacji, dwa cykle, czyli dwadzieścia jeden i czternaście, trzydzieści pięć i dwadzieścia cztery i szesnaście, czterdzieści, a dalej zaczyna się jesień życia. I tak naprawdę przyroda już nas nie potrzebuje, ponieważ ona ma zakodowane przez miliony lat, że my już się nie rozmnażamy, a przyroda nie jest zainteresowana w tym, co się nie namnaża, ponieważ dla przyrody podtrzymywanie życia jest istotne na zasadzie, żeby było życie na planecie Ziemia. Nie żeby było konkretne życie Wiktorii, czy Moniczki, czy Igorka, czy Basi. Nie, żeby po prostu życie istniało. To tak jak mrówki. Wiemy, że bardzo nam służą, że są cudowne, ale idziemy, staniemy na jakiejś mrówce, no idziemy dalej. Świat się nie zawalił, mrówki dalej są. Więc jak pojedyncze ludzie umierają, jest to oczywiście wielkie nieszczęście dla rodzin, dla przyjaciół, dla bliskich, ale życie toczy się dalej. I teraz ja będę pomału Wam opowiadać, jak zrobić tak, żeby po czterdziestce życia było lepsze niż przed, a ewentualnie nie gorsze. Więc tak naprawdę my przychodząc, napiszcie, ile macie lat, czy jesteście po czterdziestce, czy mam tu szczęśliwe osoby, kto jeszcze nie dobił czterdziestki i dla Was jest to nieaktualne. Natomiast my mówimy tak, czterdziestka to jest takie względne wszystko, ponieważ to jest wiek, kiedy musimy podjąć bardzo jakieś ważne decyzje i to jest ważne, dlatego że te decyzje powinny być bardzo świadome. Niestety nasze społeczeństwo jest tak ułożone, że na początku nam mówią, jak mają się ubierać, co mamy jeść, gdzie będziemy się uczyć o dwadzieścia sześć lat, trzydzieści osiem. Brawo, mam młody na Instagramie, no cudownie. Ja myślałam, że mam same takie jak ja, starsze panie, a tu dużo młodsze ode mnie, no to cieszę się, powiem, że mi to pochlebia. Więc widocznie nie zanudzam Was całkiem. Fajnie, bo ja w środku czuję się na dwadzieścia, a za moment opowiem, no może na trzydzieści, a za moment opowiem dlaczego. Więc e, na samym początku całe nasze życie za nas podejmują przeróżne decyzje. Co my będziemy jeść, jak mamy się ubrać, gdzie pójdziemy do przedszkola, do szkoły, no jaki zawód byłoby dobrze wybrać, co będziemy robić w życiu, po drodze, gdzie będziemy mieszkać, chciałbym mieszkać gdzie indziej, ale jest miejsce u rodziców, ale jest tu mieszkanie, ale to by było łatwiej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest bardzo istotne. I na początku my lecimy z rozpędu, żyjąc swoim czy nie swoim życiem, pożyczając u naszego zdrowia bardzo duże zasoby po to, żeby realizować to, co było w nas włożone, zakodowane i zaprogramowane. trzydzieści trzy lata. Dziewczyna jeszcze jest w stanie wszystko zmienić. Piszcie, piszcie, kto ma ile lat. Bardzo proszę, piszcie, kto ma ile lat. Tak, piszcie, piszcie. Piszcie dokładnie, kto ma ile lat. Chciałabym wiedzieć, bo może komuś pomogę inaczej podejść do swojego życia. Zobaczymy. I tak naprawdę tak samo wybieramy partnerów w życiu, że czasami to może być szalona miłość, taka jak była u mnie. O dwadzieścia pięć lat to mamy dziecko. Dziecko, fantastycznie, pani Ala, brawo. I teraz popatrzmy. Wybierałam i u mnie to była szalona miłość, ja nie słuchałam nikogo, byłam zakochana na zabój. Jak się okazało, to trwa trzydzieści sześć lat i udało mi się, naprawdę mi się trafiła, bo mąż jest bardzo tolerancyjny, genialny i we wszystkim mi pomaga. Ale tak naprawdę my rozsądnie najczęściej wybieramy partnerów, bo jest dobry, bo będzie o mnie dbał i nawet wybierając partnerów, my staramy się działać świadomie, a nie na podświadomości, na zasadzie, że będzie mi z nim dobrze, bo ładnie pachnie. Nam świat nie pozwala funkcjonować na poziomie podświadomości. I teraz my musimy kiedyś, i to w wieku czterdziestu lat, naprawdę się zastanowić i przyjąć jakąś taką decyzję podjąć, czy ja żyję tak, jak ja sobie zaplanowałem i co ja mogę jeszcze zrobić w życiu tak konkretnie dla siebie. I to zadecyduje, czy będziemy żyć do pięćdziesiątki, bo czterdzieści to jest względny, czy będziemy żyć aż do stu lat. Bardzo często bywa tak, że osoba, która pracuje aktywnie, zwłaszcza pracuje mózgiem, kierownik katedry, profesor, jak już odchodzi na emeryturę, jest wielkie przyjęcie, parę dni emerytury i umiera. Tak, bo nie ma żadnego celu. Więc to, co jest bardzo ważne, w każdym z nas założona jest antropoptoza, czyli śmierć jednostki, którą jest nasze ciało. Nie namnażamy się, możemy umierać. Nie jesteśmy w ogóle potrzebni, ale mamy ludzi i to grupy ludzi, którzy zaczynają, zaczynają funkcjonować inaczej. Bardzo często to są muzycy, bo są zharmonizowani. Bardzo często to są ludzie, którzy próbują coś nowego wyprodukować, na przykład jakąś jabłoń i chcą poczekać, aż za dwadzieścia lat czy za dziesięć ta jabłoń przyniesie pierwsze jabłka i będą mogli to spróbować. I ludzie, którzy coś zbierają, kolekcjonują, bo to naprawdę jest też bardzo ważne. Dlaczego? Bo oni czekają na ten znaczek, który gdzieś tam się pojawi i czekają z niecierpliwością dziecka. To jest bardzo ważne. Ważne jest, żeby mm, trzeba byłoby nauczyć się stawiać sobie nowe zadania, nowe cele. Cel jest bardzo ważny. Ja mówiłam, że jeżeli chcemy wbić gwóźdź w ścianę, nie patrzymy na młotek, nie patrzymy na gwóźdź, nie patrzymy na palce, patrzymy na ścianę i na ten gwóźdź tam, gdzie my go chcemy wbić, na cel. Ma być gwóźdź w ścianie, reszta ręka zrobi sama. Jeżeli my oglądamy mecz piłki nożnej, nikt nie jest w stanie wyliczyć trajektorii, jak ta piłka poleci, żeby trafić jednak tam, gdzie ma być ten gol strzelony, a ta noga zrobi to samo, ponieważ ten, ten piłkarz widzi cel, gdzie ta piłka ma się znaleźć, a ciało zrobi to za niego. I jeżeli postawimy nowe cele, to jest bardzo ważne, nie ma co się śmiać, nowe cele, to może być tak, że to życie potoczy się całkiem inaczej. I ja nie twierdzę, że w wieku czterdziestu lat mamy zakładać nowe rodziny i rodzić nowe dzieci, ale bardzo często bywa tak, że kobieta, która była ledwo żywa, to nagle rodzi dziecko, wychodzi za mąż i wygląda dwadzieścia lat młodziej. Dlaczego? Bo pojawił się cel w życiu, pojawia się ogień w oczach. Jej życie jest dla niej interesujące. Celem jest odchować to dziecko. Mój mąż też ma cel, bo chce z wnuka zrobić ortopedę pod warunkiem, że młody <laughs> będzie chciał zostać lekarzem. I to jest cel na trzydzieści lat, więc ja powiedziałam, kochanie, musisz być zdrowy, żadnej emerytury, bo ty masz przekazać jemu doświadczenie, nie córce. Córka ma nakuwać, bo robi to genialnie i wcale nie musi operować ręce i nogi. A wnuk, który będzie mężczyzną, mógłby przyjąć twoje doświadczenie i zostać ortopedą. I powiem tak, kupił to. A i to naprawdę byłoby świetnie, bo mój mąż jest tak dobrym chirurgiem, tak dobrym lekarzem i tak dobrym ortopedą, że szkoda by było to stracić. I teraz uwaga.
czterdzieści lat to jest wiek, kiedy człowiek siebie już prawie zrealizował. Coś osiągnął i teraz może stanąć i spocząć i konsumować to z pilotem i chipsami przy telewizorze lub stawiać nowe zadanie, zapytać siebie tak naprawdę, czego ja tak naprawdę chciałem całe życie, o czym marzyłem, czego ja chcę, co będzie dla mnie rozwojem duchowym. I czasami ludzie zostawiają firmy, zmieniają rodziny, zmieniają otoczenie i nareszcie robią coś dla siebie. To jest bardzo istotne. I jeżeli będą zajmować się tym, na czym im zależy, co dla nich jest potencjałem emocjonalnym, co ich kręci, co mogą robić nie osiem godzin na dobę, a prawie dwadzieścia godzin na dobę, będą zawsze młodzi, z ogniem w oczach i będzie się chciało. Dlatego, że oni będą myśleć kilka kroków do przodu, zanim zrobią te kroki. I to jest bardzo ważne. Czasami można stworzyć biznes, czasami można stworzyć życie. Musi się pojawić sens w życiu w postaci cele. Do czterdziestego roku życia my bierzemy kredyt u zdrowia i realizujemy jakieś plany nie swoje, tylko te rozsądne, biorąc kredyt u zdrowia. Po czterdziestym roku życia nam już ciało kredytu nie da i później zaczynamy chorować. I uwaga, wyleczyć można każdego, kto poczuje, że teraz czuje się gorzej, ale chorym nie jest. Natomiast jeżeli osoba uważa, że jest chora, nie da się go wyleczyć, bo on już siebie zaszeregował jako osobę starą, jako osobę chorą. I niestety przyroda to usłyszy i zacznie go utylizować pomału, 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 pomału. I teraz to jest bardzo ważne. Jak czujemy się źle, mówimy ok, to minie i zaczynamy robić coś, żeby czuć się dobrze. Ja w wieku trzydziestu dziewięciu lat, jakby ten rok przed czterdziestką, byłam po bardzo, bardzo e, ważnej stracie niestety w moim życiu i ja stwierdziłam, że zmienię całe moje życie, bo ja sił na życie nie miałam. I zaczęłam zajmować się medycyną chińską, dietetykiem, oczyszczaniem wątroby. Pojawiła się pasja, wyciskałam soki, byłam na surowym jedzeniu, zajęłam się tak, że to się kręciło dookoła mnie i dookoła termomiksy, zdrowe gotowanie. Nigdy w życiu przed tym o tym nie myślałam. Minęło dwadzieścia lat, to zaprocentowało. Nadal mam zdrowe i sprawne ciało. To jest ważne, naprawdę. Mężczyzna, który przestaje wciągać brzuch, jak mija go ładna kobieta, przestaje być mężczyzną i idzie na utylizację. Kobieta, przepraszam bardzo, osoby z nadwagą, dla was mamy odchudzanie z Wiktorią. Kobieta, która nie ma cienkiej talii, nie zaciąga talii i nie patrzy na stosunek talii, biodra, piersi i jak ona wygląda, przestaje być kobietą. Niestety będzie też utylizowana, dlatego że płciowy stosunek do mężczyzn, ja nie mówię tylko, ja nie mówię o seksie, ja mówię o seksualności, to jest bardzo istotne. Nieprzypadkowo seks dla mężczyzny jest bardzo dużym wydatkiem energetycznym, bo przyroda sprawdza, na ile on będzie mógł obronić swoją rodzinę, swoje dzieci, na ile zdobędzie dla nich jedzenie. To jest bardzo istotne. Kobieta musi się podobać, to jest podstawa życia kobiety. Wszystkim ma się podobać.
Ona wcale nie powinna być pociągająca, ona ma być po prostu na tyle seksualna, na ile przyroda jej pozwala. Ona nie musi mieć krótkiej spódnicy i głębokiego dekoltu, ona powinna po prostu powodować, że mężczyźni patrzą na nią i mówią, ładna kobieta. To nie oznacza, że ma być ich, ale widząc kobiety, która jest ładna, ona będzie zawsze młoda. Seksualność jest bardzo istotna, nieprzypadkowo wśród tych pięciu lekarzy, pamiętacie, śmiech, słońce, e, śmiech, słońce, co tam u nas było jeszcze? Spacer, śmiech, słońce, spacer, seks i sen. Tak? Tak było? Tak było. I seks w tym też jest. Dalej, bardzo ważny jest cel. Którędy idę i do czego chcę dojść. Dlaczego ważny? Bo jeżeli ja będę wiedziała, od czego odchodzę, a nie gdzie ja chcę dojść, to ja będę ofiarą. Ja bym chciała mieć bardziej, ja bym chciała mieć bardziej metabolizm, może myśliwego, ponieważ ja idę do celu, ja poluję na ten cel. Dla mnie jest ważna dopamina, dla mnie jest ważna nagroda, nie adrenalina i nie kortyzol. I to jest bardzo istotne. I uwaga, jeżeli my za każdym razem będziemy mieć coraz większy stres i coraz wyższy poziom, nawet nie najgorzej mi idzie, przygotowywałam się do tego przez kilka dni, e, najwysoki poziom kortyzolu, spadnie nasza odporność. Wysoki poziom kortyzolu obniża odporność trzykrotnie, a to oznacza, że będziemy chorować. Nie chcemy mieć kortyzol wysoki, nie chcemy, no dołączajcie się, udostępniajcie, wołajcie swoich przyjaciół. Myślę, że to jest ważne. Czy my żyjemy, czy my egzystujemy i jedziemy do utylizacji. Odporność to jest nasz sprzymierzeńca, to jest najważniejszy przyjaciel w walce o życie, w walce o długość życia. Z dobrą odpornością żyjemy bez chorób bardzo długo, bez odporności chorujemy i umieramy. Odporność jest zależna i ta zależność jest naprawdę prosta od kortyzolu, czyli od poziomu naszego stresu. Więc ja pamiętam, że musiałam znaleźć cel. Nie wiedziałam nic o tym, o czym mówię teraz, ale mam intuicję i poczułam, że jeżeli nie zmienię swojego życia, moje życie będzie nieciekawe, smutne i nie będzie mi sprawiać przyjemność. I wtedy zajęłam się tym, czym zajmuję się teraz, medycyną integracyjną. A ponieważ dwadzieścia lat to zajęła, uzbierałam wiedzę i uzbierałam doświadczenia, którymi bardzo i to bardzo chętnie się dzielę. Jest takie pojęcie jako motywacja. Motywacja, nawet jest olejek eteryczny, zresztą piszcie olejki, to dostaniecie jeszcze opiekę grupy i promocję. Motywacja, jest taka, taki olejek, uwielbiam go, Motivation, tak się nazywa i dla mnie jest najlepszy, dlatego że otwierasz oczy i sobie myślisz, co dobrego dzisiaj zrobię, na co będę miała ochotę, jakie przygody będę miała w życiu i że na pewno to będzie dobry dzień.
I to, że mi się chciało o tym porozmawiać, to tylko dlatego, że chciałabym, żeby napisaliście komentarz. A co wy uważacie? Jak to jest z tym życiem po czterdziestce? Czy tylko dzieci i wnuki? Czy jednak mamy prawo na swoje osobiste życie? I jeżeli mamy prawo na swoje osobiste życie, to ja wszystkich zachęcam, nie tylko do kota z Grecji, to piszcie kot, i nie tylko do Thermomixu, do którego macie trzy prezenty, mój kurs za tysiąc złotych, naczynia drugie i jeszcze tarełko, i jeszcze macie dodatkowy kurs za polecenia Thermomixu, więc jak zadzwonimy do każdego, Moniczka, kto kupił Thermomix i poleci nam osoby, kto jest zainteresowany, to dostanie w prezencie ode mnie całkiem inny kurs, a jaki nie powiem, więc polecajcie, bo to jest ważne. Natomiast chciałabym powiedzieć, że teraz jesień i brakuje nam ciepło. Ciepło to jest miłość, to są relacje, to jest nasze serce, to jest nasza otwartość i ja zapraszam wszystkich w cenie promocyjnej. Jeżeli napiszecie ogień, to dostaniecie link z zapisem w cenie promocyjnej do pełnego kursu terapii cieplnej. I to będzie czwartek, piątek, sobota, niedziela. Masaż ogniem, bańki miedziane i przede wszystkim moksa w przeróżnych jej protokołach. To nie tylko cygara. Ja wiem, że obiecałam Wam pokazać moksowanie linii żołądka, ale to jest dużo więcej niż moksowanie linii żołądka. Jeżeli chcecie odkryć siebie na nowo, to będzie nowa ja. Już dwunastego listopada we wtorek powtarzam pierwsze spotkanie z nowy ja, bo niestety mamy złej jakości nagrania. Natomiast piątego, czyli jutro robię Świat Kobiet i niespodzianka, dostaniecie drugi link dla tych, kto był na Piękno po chińsku jeden i w Świecie Kobiet i pół godziny masujemy się. Oprócz regularnych masaży, gdzie już wiemy, kiedy będą te masaże. Ale jutro stwierdziłam, że mi się przyda przed czwartkiem, bo wylatuję do przyjaciół się wymasować, to dlaczego mam tego nie zrobić z Wami? Nie wiem, czy jesteście ze mną na ćwiczeniach porannych, bo wczoraj też coś robiliśmy ze sobą. Więc pudełko przygotujcie z Piękna po chińsku jeden i jutro po Świecie Kobiet zaczynamy. Jutro jest dieta sezonowa, bo jest jesień, więc będzie dużo ciekawych rzeczy. Na pełny kurs terapii cieplnym zapraszam. dwunastego jest nowa ja. Jeżeli ktoś jest fizjoterapeutą i chcecie pełny kurs kompleksowego leczenia bólu, zapraszam do Darii. To też w listopadzie. No i oczywiście dla stomatologów, pomocy stomatologicznej, masażystów, fizjoterapeutów, kurs masażu intrabukalnego dla wszystkich po Kobido, po beauty hacking. To jest praca z akceptacją życia i trawieniem, z naszymi żwaczami, masaż intrabukalny, leczenie bruksizmu, osiemnastego dziewiętnastego listopada. Co jeszcze jest ważne, pijawka w każdym domu dziewiętnastego Odchudzanie z Wiktorią dwudziestego drugiego. Jeżeli nie macie talii wymarzonej, a macie stłuszczenie wątroby, jeżeli macie dodatkowy pięć kilogramów, odchudzanie z Wiktorią w cenie do tysiąca złotych jest dla Was. No i wydaje mi się, że tyle. Pijawka w każdym domu jest. W grudniu będę robiła pijawka stomatologiczna, jak sobie radzić z paradontozą. To jest kurs dla wszystkich, robię stacjonarnie, ale można też być online. Praca z paradontozą, więc będzie dużo ciekawych rzeczy, dużo więcej niż w pijawce w każdym domu. No i jeżeli my mówimy o warsztatach, nauczcie się stawiać bańki, to są tanie warsztaty, warsztat stawiania baniek drugiego grudnia, a czwartego grudnia lub trzeciego zaczyna manualna rehabilitacja wzrokowa, piszcie oko. Więc uwaga, jeżeli napiszemy Świat Kobiet, wyślemy Wam oczywiście możliwość zapisania się. To jest bardzo istotne. Jeżeli napiszemy, jeżeli napiszemy ciepło, więc lub ogień, to dostaniecie link do zapisu w cenie promocyjnej. Nowa ja to nowa ja. Ząbek, masaż intrabukalny, terapia bruksizmu. Ząbek. Pijawka w każdym domu, piszemy pijawka. Odchudzanie z Wiktorią, piszemy odchudzanie. Piękno po chińsku dwa, piszemy piękno dwa. I tak naprawdę jagoda, jeżeli chcecie nauczyć się ostrej i przewlekłej bóli pleców, przewlekły też, to piszemy jagoda dwudziestego ósmego listopada. A warsztat stawiania baniek, piszemy słowo warsztat. Manualna rehabilitacja wzrokowa, piszemy słowo oko. No i tyle. Jeszcze piątego szóstego grudnia jest podstawy terapii pijawkowej, piszemy terapia. Więc jeżeli chcecie do nas, jeżeli chcecie mnie poznać, jeżeli chcecie ze mną się pouczyć, jesteście gotowi nie tylko online, tylko na żywo, to ja serdecznie zapraszam. Jeżeli nie, znajdźcie cel, nie pożyczajcie niczego od zdrowia, tylko zacznijcie produkować energię pourodzeniową. Instagram wszystko pisze po live'ie, bo nic się nie nagra. Teraz obsłużysz Instagram, bo teraz piszą. No, bo nic się nie nagra, więc to, co proponuję, pokochajcie siebie, dogadajcie się ze sobą, przypiszcie przeszło, przyszłość, przypiszcie przeszłość, zaplanujcie przyszłość, postawcie cele, spodobajcie się sobie, zrzućcie niepotrzebne kilogramy, pokochajcie świat, zmieńcie zawód, Dogadajcie się ze swoimi przyjaciółmi i rodziną. Jeżeli nie, do zmiany. Dzieci są dorośli, nam się należy. I jeżeli będziemy wiedzieć, że życie nam sprawia przyjemność, nie będziemy zutylizowani aż do sto dwudziestego roku życia, ponieważ tyle planuję, więc bardzo bym chciała, żeby pozostaliście na tyle ze mną. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, ja biegnę do pacjentów, Moniczka będzie Wam odpisywać i do zobaczenia w Krakowie. Wszystkiego dobrego. Napiszcie, czy ten live Wam się podobał, czy był potrzebny i czy nikogo nie obraziłam tą talią. Dziękuję pięknie. Pa, pa. Pa, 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 pa.